It was a moonlit night in old Mexico.
Halo? Maniura?
I walked alone between some old adobe haciendas.
No. No.
Suddenly, I heard the plaintive cry of a young Mexican.
No. No. Dobra, spierdalaj.
I witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Likan na P L U. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pamiątkami po demonie. Jak możecie teraz zobaczyć, oddałem już ostatnio, więc dzisiaj musimy wydrobić kamyczek, aby zakończyć tą misję i rozpocząć kolejną. Nie mam przy sobie E Q na Inta, więc ponieważ jest na healerce, bo tam chłopaki sobie expią. Mam nadzieję, że dam spokojnie radę bez tego. Kupiłem ciekawy hełm, możecie zobaczyć tutaj. I Ziarasek bawił się w ulepszanie i ulepszył zbrojkę na dwudziesty szósty poziom dla Likana. Dogadaliśmy się na pięćdziesiąt K K, więc kupiłem czystą i dodałem bony oraz Bibik. Dziękuję bardzo serdecznie. Chciał się pozbyć piątych bonów, bo mu blokowały miejsca i prosił o to, aby za dziesiątym razem weszły, no jednak za pierwszym, ale tak dziękuję. Tak więc mamy zbrojkę już pięć bonów, musimy ją wybonować. Chcę tam, żeby było pięćdziesiąt wartości ataku, ponieważ no ta zbroja będzie służyła na bossy. Chcę się odpalić dużo na wartość, ale to jeszcze zobaczymy, bo wiadomo, różnie to siada, może coś innego siądzie. Co jeszcze? Chyba tyle, więc lecimy. Dosłownie, nie wiem, trzydzieści sekund tutaj zacząłem sobie bić delikatnie, no i delikatnie wyleciał. <laughs> Delikatnie, bo małe, mały damage. Trzeba by coś kupić więcej pod nieumarłe, ale też na grotę, po bossy i tak dalej. To powoli trzeba to E Q robić. Jakby ktoś się pytał, szpony są Ziarasa pożyczył mi, ponieważ on tam sobie robi em, swojego likana. Ale jak znajdę na mieście też coś fajnego, już czterdzieści lub więcej, to zajmiemy się ulepszaniem, już tam powoli kompletuję bodzie i, i, i różne tam pierdoły. Ale wróćmy do biologa. Zanim oddamy kamyczek, opowiem wam jeszcze o jednej rzeczy, którą kupiliśmy. Podczas kiedy miałem live'a i expiłem Likana do siedemdziesiątego piątego poziomu, e, Ziaras mnie bufał oraz przeglądał rynek e, w poszukiwaniu różnych e, dobrych rzeczy i znalazł taką jedną rzecz za trzysta K K. I e, szybko podałem mu na fejsie podczas live'a, żeby nie przerywać expa, e, pasy do sklepu i po prostu zakupił tą rzecz. A teraz wam ją pokażę. Czytałem o tej alchemii, czy to o tam co się robi, dlaczego i tak dalej, ale szczerze zapomniałem. Jak Bibik powiedział, że to jest perf. Chociaż jak mi opowiadał, że takie dopompowane te rzeczy potrafią mieć osiemnaście średnich, ale już nie pamiętam, muszę znowu to poczytać. I pasowałoby to ulepszyć do e, czwartego poziomu tymi fasolkami, więc jeszcze ogarnę, o co z tym chodzi, ale po prostu wam informuję, że takie coś jest. Nie mam nagrania, bo Ziaras kupił, ale Potwierdzenie jest na live'ie. Ten, kto był, to widział i słyszał, tak? Znaczy nie widział, no bo tego pasów nie widzieliście. <laughs> Oddajemy i lecimy po nagrodę. Ahaha. Ciekawe jaka nagroda, bo nie wiem. Okej, dojeżdżamy. Dawaj mi nagrodę. sześćdziesiąt punktów obrony, przyda się elegancko. Oraz żółta ebonitowa szkatułeczka. Co dostaniemy? Rękawica złodzieja. Na trzy godziny, więc no, gra nam sugeruje, że musimy dropić. I, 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 i relog, bo relog. Muszę tę misję porobić, bo dużo ich jest. Czy jest kolejna? Nie, musimy relognąć. Ok, mamy tutaj już e, matowe, więc oddamy pierwszy przywas. Doskonały, doskonały. I co jeszcze? A, miałem otworzyć szkatułeczkę. A, dwadzieścia ka. Zarobieni. To teraz co? Pomiksujemy, nie? Dzień dobry jeszcze raz. To, co mieliście teraz przyjemność zobaczyć, było e, nagraniami, które zbierałem przez dwa miesiące. Jak wiecie, teraz byłem w takim okresie, gdzie bardziej skupiłem się na szkole, wiecie, maturki i tak dalej. Teraz, gdy to nagrywam, jestem już po ustnych i teraz zostało mi tylko czekać do trzydziestego czerwca na ogłoszenie wyników pisemnych. Ustne elegancko, polski na dziewięćdziesiąt osiem, angielski na siedemdziesiąt, więc jestem z siebie dumny. Um, teraz widzicie różne miksowania, dodawanie kadeków, potem zobaczycie level upy i tam misję na medal bohaterów. Um, nagrywam taki troszkę niepełny odcinek, ponieważ e, chcę sobie te jakby e, ulepszyć trochę komputer i zrobić e, formata e, i po prostu straciłby te materiały, które tam udało mi się ponagrywać, więc wszystko tam dorzucam i trochę taki pogadankowy odcineczek. Na grupie zaproponowałem, że rozpoczniemy nową serię, która będzie polegała na tym, że gramy bez I S A, bez pomocy, bo gdy będę miał jakiegokolwiek I S A do wydania, to po prostu wydam to na mm, Likanie. Dlaczego taki, taki pomysł? Ponieważ dużo osób mi zarzuca, że ta seria trochę nie ma serio sensu, bo za dużo mi chłopaki pomagają. Niektórzy mówią, że elegancka seria, niektórzy, że nie, więc wychodzę naprzeciw i trochę wjechali mi na ambicje. Chcę pokazać, że jednak ma się tego skilla. Co prawda naprawdę długo już nie grałem, bo wiecie, G M na Rawie i tak dalej, to bardziej skupiałem się na opiekowaniu serwera niż graniu. I, i, i chcę po prostu sobie popykać i ludzie z grupy Sharks Team na Facebooku zaproponowali mi, że zagramy, żeby zagrać szamanem leczenie. Jak nie jesteście w grupie, to zapraszam was tam, link macie w opisie. A więc co o tym myślicie? Taka postać, czy może jakaś inna do P V P? Czekam na wasze o, propozycje. Co jeszcze? Chcę sobie dołożyć troszkę ramu do kompa, ponieważ wywala mi live'y. Kto był na live'ie, ten wie, że coś mi po prostu Ładnie ujmując, wpierdala neta, gdzie yy, po prostu raz jest internet, raz go nie ma, więc nie wiem, o co chodzi. A seria, jeszcze zapomniałem powiedzieć, seria z nowej postaci będzie po prostu wtedy, kiedy nie będę zajmował się główną postacią. Na luzie to, co, co, to, co po prostu uda mi się um, zrobić na live'ie, to będę rzucał w formie pamiętnika na odcinkach, więc wydaje mi się, że naprawdę spoko. A jak będziecie mieli odcinek w, z szamana, to w opisie będziecie mieli wszystkie live'y, które składały się na ten odcinek, więc wydaje mi się, że wreszcie rozwiązałem jakiś pomysł, żeby nie zapychać kanału live'ami. To jeszcze powtórzę na pierwszym odcinku. Tak więc wydaje mi się, że to tyle. Coś jeszcze chciałem wam powiedzieć. Tu, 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 tu. Hmm. Chyba to nic. Jak coś, to, to dopowiem. Także życzę wam miłego dnia i dalej oglądajcie ten zacny odcinek.